Wisełecko moja pikna, coś to skocnią Małysza imienia, daj nam radości powód, co by z ciebie nie było bluźnienia. Taką oto fraszką postanowiłem się z wami przywitać. Jeżeli chcecie poczytać tomik mojej poezji, dajcie znać, a ten także teraz. Cześć Państwu, Rudek z tej strony, a to trzeci odcinek Punktu HS.
Up in the air, I want you to jump. Jump.
Ostatnio na naszej karcie społeczności Aleksy zarzucił całkiem ciekawym tematem, który przyciągnął naszych widzów do ciekawej dyskusji. Jeżeli chcecie się jeszcze wypowiedzieć, zapraszamy serdecznie, bo temat wydaje się być intrygujący, a za niedługo może i ja zadam jakieś pytanie.
I want you to jump like you trying to.
Skocznia imienia Adama Małysza debiutowała w zawodach najwyższej rangi podczas letniego Grand Prix w 2010 roku. Zawody wygrał wówczas Adam Małysz przed Kamilem Stochem i Daiki Mito. Dlaczego na Vikersundbakken pomimo zmiany profilu rekord Krafta jest nadal aktualny, skoro jak w Wiśle zmienili profil, to rekord wyzerowano? Bo zasypanie ze skoku na 240 metrze nie zostało uznane za przebudowę, a za poprawkę konstrukcyjną, która została wykonana pod groźbą cofnięcia homologacji obiektu, z tego co pamiętam. Kiedyś nawet o tym pisaliśmy na fanpage'u chyba, ale kopanie się na FB do postów z końca 2017 roku to mordęga. Trzeba też sobie jasno powiedzieć, że przy skoczni w Vikersund z roku na rok majstrowano i FIS tak kapnął się chyba z 6 lat za późno. Co sądzisz o zastąpieniu Marka Rudzińskiego Michałem Korościelem? Wszystkim, którzy narzekają na Michała Korościela, jednocześnie ubóstwiając Igora Błachuta, polecam sobie przypomnieć, jak wyglądał komentarz tego drugiego 20 lat temu. Michał ma doświadczenie w radiu i super warsztat, ale jak się obrobi ze skokami i ich specyfiką, będzie super. Ale jeszcze chwilę, jeszcze odrobinę trzeba będzie poczekać. Choć jeżeli nie, zawsze mogą wziąć mnie na mikrofon. Myślę, że dam radę. Jak myślisz, czy Paweł Wąsek zagości w tym sezonie na podium? Fajnie by było, o ile nie przydarzy mu się jakaś bula na jakiejś Bergisel na kiju, to będzie się powoli rozkręcał i może do tego podium dojdzie. Czy Ortner jeszcze zabłyśnie w tym sezonie? Tak, ma do tego predyspozycję. Może nie wygra, ale wokół pudła się jeszcze zakręci.
I want you to jump. Jump.
Skocznia w Wiśle od czasu jej debiutu w sezonie 2012-13 była uznawana za skocznię bardzo podobną do Bergisel w Innsbrucku. Obiekt ten był bardzo trudny i wymagał od skoczków skaczących technicznie praktycznie bezbłędnych prób. Po przebudowie zyskała bardzo lotny profil, co odzwierciedla jej rekord. Od poprzedniej kampanii i jedynej jak do tej pory edycji polskiego turnieju rekordzistą jest Andreas Wellinger, który 13 stycznia skoczył tu 144,5 metra podczas konkursu superduetów.
Up in the air.
Po zwariowanym weekendzie na Rukatunturi liderem klasyfikacji generalnej nadal był Pius Paszke z dorobkiem 316 punktów. Drugi był Stefan Kraft, a trzeci Jan Herl. Najlepszym z naszych był 21. Paweł Wąsek z dorobkiem 42 oczek.
I want you to jump.
Na starcie batalii o karton uśmiechu wprost z uśmiechniętej Polski stanęło 67 zawodników. Tomasz Thurnbichler zdecydował, że wykorzystamy pulę przysługującą nam z tytułu grupy krajowej. Dlatego do piątki Stoch, Kubacki, Wąsek Zniszczoł Wolny dołączyli Juroszek, Kot, Stękała i po raz pierwszy od operacji Piotr Żyła. Jakby tego było mało, w Wiśle pojawił się Simon Ammann oraz Hwang Chul-choi, który po 2 latach wrócił do Pucharu Świata. Dosyć gadania, pora na skakanie. Obie sesje treningowe zgarnął Herl, pierwszą przed Lindvikiem i Francem, drugą przed Nikaido i Tschofenigiem. W obu z nich w top 20 mieliśmy Polaków. Najpierw był 7. Paweł Wąsek, a później 12. miejsce zajął Aleksander Zniszczoł. W jednym z treningów bardzo groźnie upadł Jason Colby, co spowodowało, że nie wystartował w kwalifikacjach ani w sobotę, ani w niedzielę. Te wygrał Tschofenig przed Deschwandenem i Paszke. Ta runda do wyrównanych nie należała. Najdłuższymi skokami mogli pochwalić się Deschwanden, Żyła i Felix Trunz. Odpowiednio drugi, siódmy i ósmy skoczek serii. Posypały się dyskwalifikacje. Jak chwaliłem tydzień temu Turków za awans, tak teraz wraz z Tejtem Francem i Kacprem Juroszkiem otrzymali właśnie wcześniej wspomniane.
Up in the air.
W sobotę to było se skakanie. Krawcisko wygrało próbną przed zawodami, choć skoczył gorzej od chociażby 10. Zniszczoła. Przed Johanssonem i Tschofenigiem. Ze startu zrezygnował Herl. O 15:05 rozpoczęło się kulawe widowisko sportowe. 15. belka startowa, a z niej ślepakami postanowili strzelać Kot, Stoch i Żyła. Jeszcze krócej skoczył Wolny, ale tak mu się poukładały te przeliczniki, że wygrywał z trójką wcześniej wspomnianych i awansował do drugiej rundy. Kolejna trójka naszych, czyli Kubacki, Zniszczoł i Wąsek, po swoich próbach byli pewni awansu do finału. Tak samo jak Ortner czy Ryoyu, którzy skoczyli nieco bliżej od takiego Kubackiego, a i tak byli nad nim. Ale to nic, 121 metrów Daniła Wasiliewa dało mu 37 miejsce. 39. Kilian Peier skoczył tyle co 19. Ortner i chociażby 30. Nakamura. Loteria jak się masz, panie dziejku. Jednak czub tabeli skakał tak, że przeliczniki nie przeszkadzały im w uzyskiwaniu takich wyników jak zwykle. Prowadził Tschofenig przed Paszkę i Nikaido. Wysoko był Herl, Deschwanden i Sundal. Druga runda to szła z 16 belki i od razu te skoki wydawały się takie jakieś lepsiejsze. 129 Lindvik, 128,5 Aigro, 130 Laje i 129 Ortner. Kubacki Zniszczoł również się poprawili. Poza tym 130 metrów skoczył również Wilmstad. W tej rundzie loty odzwierciedlały miejsca w tabeli. No może nie u Wąska i Nikaido. Paweł po drugim skoku na metrów skończył 11, wyprzedzając chociażby Hayböcka, który skoczył 4 metry dalej, a Japończyk zjechał z pudła po locie na zaledwie 119 metrów. Jak już wspomniałem o podium, to warto zaznaczyć, że pierwszym skoczkiem spoza Austrii i Niemiec z miejscem w top 3 był Deschwanden, który nie dał zaś rady Tschofenigowi. Daniel został tym samym pierwszym skoczkiem urodzonym w XXI wieku, który zgarnął 100 punktów w najwyższej lidze zimowych skoków. Trzeci skończył Paszke, czwarty Hörl. 11. miejsce Wąska było najlepszym z naszych, a punktowało aż 4.
I want you to chump.
W niedzielę słoneczko piękne było i Pius Paszke wygrał kwalifikacje przed Wellingerem i Tschofenigiem. Nasi upatrzyli sobie chyba 7. miejsce, bo tym razem Wąsek skończył właśnie na tej pozycji. Poza zawodami Juroszek i Stękała oraz Paavo Romppainen, który oberwał dyskwalifikacją. O 15:15 z 16 rozbiegu rozpoczęła się seria konkursowa. Może i Maciej Kot nie dowiózł, ale im dalej w zawody, tym lepsze skoki oglądaliśmy. Żyła i Wolny skoczyli świetnie. Razem z nimi Kilian Peier, Stoch i Kubacki również dali radę. Olkowi Zniszczołowi zabrakło już 1,5 metra do granicy 130, a Tom jako pierwszy pokonał Timi Zajc i prowadził aż do bomby na HS Stefana Krafta. W międzyczasie dostaliśmy m.in. 127 metrów Wąska czy 132 metry Deschwandena. Na półmetku wręcz kapitalnym skokiem popisał się Pius Paszke. 136 metrów i prawie 150 punktów noty za skok pozwoliło wyprzedzić mu Krafta, Hörla i Tschofeniga. Zajc piąty. My mieliśmy pierwszy raz w sezonie 6 punktujących. Wszyscy poza Maćkiem Kotem dostali szansę na drugi skok. Najlepszy znowu 11 Wąsek. Progiem wejścia do finału były 124,4 punktu Antiego Aalto. 31 Fubert przegrał drugą serię o 0,1 punktu. Finał weekendu 30 prób, które dają nam kandydata na jeden z top 5 konkursów sezonu. Fakt, do marca jeszcze zobaczymy z 2000 prób, ale na tym etapie niedzielna Wisła bardzo nieśmiało pozwoliła nam nawiązać swoim poziomem do tej legendarnej już hybrydowej sprzed 2 lat. 30 skoków poza punkt konstrukcyjny skoczni. W tych zawodach, żeby walczyć o najwyższe cele, trzeba było latać naprawdę daleko. Nasi poza Olkiem i Pawłem nie utrzymali swoich pozycji, ale nie odstawali również poziomem. Żyła, Stoch i Kubacki oddali bardzo solidne próby, a Jakub Wolny po sobotnim przełamaniu w niedzielę potrafił już luźno uplasować się w drugiej dziesiątce, tracąc niewiele, bo niemal 10 punktów do top 10. Pius Paszke nie oddał zwycięstwa i nie pozwolił pokonać się austriackiej koalicji. Krafta na trzecie miejsce zepchnął Hörl, a sobotni zwycięzca na czwartym miejscu. Piątą pozycję utrzymał Zajc.
You to chump, like you trying to get stuck in the air. If you feeling so lit and don't care. Shorty beating her face in the mirror, up in the air.
Pius Paschke jest póki co na tyle mocny, że trudno będzie go pokonać i w Titisee, i w Engelbergu. Nasi skoczkowie zaczynają wreszcie wchodzić w sezon na poważnie i rozkręcają się z konkursu na konkurs. W sobotę 4 i niedzielę 6 z punktami po raz pierwszy od styczniowych zawodów w Zakopanem. Wreszcie mamy też skoczka z wygraną, który urodził się w XXI wieku. Bardzo długo musieliśmy na to czekać. Liczby do zapamiętania po tym weekendzie to 314, czyli ilość punktów w Pucharze Narodów zdobytych przez Polaków tej zimy. 90, czyli liczba punktów zdobytych przez Pawła Wąska. 49, czyli liczba skoczków z przynajmniej jednym punktem w Pucharze Świata.
I want you to jump, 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 jump.
Skok weekendu to 136 metrów Piusa Paschke. Zawodnik weekendu to Daniel Tschofenig. Zaskoczenie weekendu to Jakub Wolny. Rozczarowanie weekendu to Johann Andre Forfang.
You trying to get stuck in the air.
W przyszły weekend widzimy się w Titisee Neustadt, na jednej z najbardziej polskich skoczni umiejscowionej w Schwarzwaldzie. Słuchajcie, ten HS będzie trochę krótszy niż poprzedni, ale mam nadzieję, że wam się będzie podobał. Także dzięki serdeczne za oglądanie. Był to już trzeci odcinek ósmego sezonu Punktu HS. Mam nadzieję, że ta seria wam się podoba. Jeżeli tak, dajcie nam łapkę w górę, zostawcie suba. W opisie znajdziecie link, gdzie znajdziecie wszystkie nasze sociale, i te moje prywatne, i te nasze podnartowe. Mówił do was Rudek. Słyszymy się po Titisee Neustadt. Na razie, cześć.